Okej. Myślałem o tym, co, yy, co mówiłeś, że zasłona została rozdarta. Z tego co wiem, może się mylę, ale można to zweryfikować, sprawdzić. To została rozdarta pierwsza zasłona, nie druga wewnętrzna zasłona, tylko gdy Jeszua konał, rozdarta została zasłona do miejsca świętego. Natomiast zasłona do miejsca świętego świętych pozostała nierozdarta. Taka wersja zdarzeń. Co zgadzałoby się z, ze stwierdzeniem Jezusa, że nikt nie może przyjść do Ojca, jak tylko przez Niego. Tylko przez Mesjasza. Tak? No bo On jest arcykapłanem naszego wyznania, a tylko arcykapłan wchodzi za zasłonę do miejsca najświętszego. Tam, gdzie była Arka Przymierza. Yy, ale co to może oznaczać, że zasłona została rozdarta? Czy to oznacza, że <clears throat> zawartość Arki Przymierza yy, jest po prostu nieważna odtąd? I to jest ciekawe, że jest to Arka Przymierza, tak? Nie jest to Arka Prawa, jest to Arka Przymierza. Wieczne Przymierze. Bóg mówi, zawrę z domem Judy, z domem Izraela nowe przymierze. Albo inaczej, można tłumaczyć, odnowione przymierze. Brit Hadasha. I moje prawa włożę do ich wnętrza. Co włożę? Moje prawa. Do ich wnętrza. Arka Przymierza. Serce człowieka. Tak? Miejsce Najświętsze Świętych. Duch ludzki. Miejsce, gdzie ma chwała Boża przebywać i Boże prawo. Respekt dla Bożego prawa, dla Bożych przykazań. Więc argument do mnie nie przemawia, ten argument, że, <clears throat> który jest powszechnie głoszony wśród protestantów, że dlatego, że zasłona została w świątyni rozdarta, dlatego przykazanie szabatowe mnie nie dotyczy. Dlaczego nie stosują tego argumentu w stosunku do innych przykazań dekalogu? Coś tu nie gra.
<clears throat> Zacho- czy, czy, co, czym, obrazem czego będzie więc rozdarcie zasłony w świątyni? Obrazem niczego więcej jak zmiany systemu kapłańskiego. To wszystko. Czyli po prostu zmiana zachowywania Tory. Z systemu lewickiego, który został dodany po grzechu Złotego Cielca, po uczynieniu Złotego Cielca, <clears throat> na system, powrót do systemu Melchizedeka, kapłaństwa takiego, <clears throat> jakie obowiązywało powszechne kapłaństwo i które miało być częścią przymierza synajskiego. Kiedy Bóg <clears throat> pragnął, aby cały Izrael był narodem królewskim, narodem kapłańskim. Kapłanami mieli być dla wszystkich narodów świata. Ale z powodu <clears throat> złamania przymierza, które było zawarte i było przypieczętowane krwią oraz wspólnym posiłkiem, gdzie siedemdziesięciu starszych Izraela jadło przed Bogiem po zawarciu przymierza, tam dwudziesty czwarty rozdział Eksodus, a w dziewiętnastym rozdziale Eksodus mamy ofertę Boga, że chce wejść w przymierze z całym Izraelem. W dwudziestym rozdziale mamy dekalog, który Bóg wypowiedział. No nie było jeszcze dekalog spisany, wypowiedziany przez samego Boga. <clears throat> A kiedy przymierze jest tam zawierane w dwudziestym czwartym rozdziale Eksodus, tam jest mowa o Księdze Przymierza, że Bóg, Mojżesz wszystko spisał i na podstawie słów zawartych w Księdze Przymierza to przymierze zostało zawarte. I Księga Przymierza nie jest księgą prawa, które, które było dodane później, związane było z grzechem, ze złamaniem przymierza przez grzech uczynienia Złotego Cielca i z no się stało jakieś czterdzieści dni po zawarciu przymierza, bardzo szybko przymierze zostało zerwane i wtedy yy, dodana Księga Prawa była ratunkiem dla Izraelitów, żeby nie zostali wszyscy natychmiastowo anihilowani przez Boga na pustyni, wytępieni. Bo Bóg chciał ich wszystkich wytępić i z Mojżesza wyprowadzić yy, nowy naród. Ze względu na stawiennictwo Mojżesza Bóg pozwolił zachować im życie, ale narzucił im Księgę Prawa.
Wiadomo, że do raz zawar- do zawartego przymierza, do podpisanej umowy nic się nie dodaje, ani nic się w niej nie zmienia. Chyba że umowa, przymierze zostaje zerwane. I tak się stało, zostało zerwane. Dlatego Bóg mógł po prostu coś dodać, Księgę Prawa dodał, bo przymierze już nie obowiązywało. O to chodzi. I tu teraz e, rozdarcie tej zasłony w świątyni wiąże się z zakończeniem czego? Tego, że nie jesteśmy już pod strażą prawa, Księgi Prawa, tej dodanej po grzechu Złotego Cielca. Że wracamy do przymierza według porządku Melchizedeka. Jest to przymierze, jest to porządek, a nie brak porządku. Jest to porządek Tory. Porządek wiecznego prawa Bożego, królewskiego prawa Bożego, moralnego prawa Bożego, dziesięciu przykazań i nie tylko, tego, co było zawarte w Księdze Przymierza, plus świadomość tego, że to przymierze Abrahamowe zostało już ratyfikowane i ta doskonała ofiara została już złożona, dlatego już w ogóle kończymy system krwawych ofiar za grzesznych. I, i Tora z tego aspektu cielesnego przechodzi w ten aspekt duchowy, wyższy porządek Tory. Jak Jeszua mówił, oto tutaj dużo więcej niż świątynia. Gdybyście to rozumieli, nie potępialibyście niewinnych. Oto tutaj dużo więcej niż świątynia. Zbóżcie tę świątynię, a ja ją w trzy dni odbuduję. Czy, czy to w ogóle, to, czy to zaprzecza Księdze Prawa, czy te stwierdzenia Jezusa, czy zaprzeczają Bożym przykazaniom, tym, które są wiecznymi przykazaniom? Nie. Nie zaprzecza jedno drugiemu. To wyższe duchowe jest wypełnieniem tego fizycznego, które wskazywało na, na, na to, że kiedyś będzie miało, będzie powrót do przymierza i będziemy zachowywać w swoich sercach prawo Boże. No. Po prostu szabat jest częścią Bożego Przymierza, wiecznego Przymierza. To nie jest tylko i wyłącznie część systemu lewickiego i dlatego, że system lewicki przeminął, to szabat przeminął. Szabat nie przeminął. Pierwsi chrześcijanie jeszcze zachowywali szabat jeszcze do piątego wieku naszej ery. Świadectwo Sokratesa Scholasticusa jest bardzo jasne na ten temat. I odstępstwo zaczęło się w Rzymie i w Aleksandrii, bo to był światowy kult, ośrodki kultu niedzieli, kultu Boga Słońca, Sunday, kultu Dnia Słońca. I Konstantyn Wielki Doskonale rozumiał, że, że szabat jest to ten dzień przed dniem kultu słońca i, i ze względu na to, że sam był po prostu w tym kulcie, poprzez te, te sobory nicejskie i laodycejskie, on po prostu zmienił czasy i Jahwe i zakon. Czasy i Jahwe, Jahwe i zakon Jahwe. Prawo Jahwe. Dokładnie zgodnie z tym, jak to jest przepowiedziane w księdze Daniela siedem dwadzieścia pięć, że będzie zamyślał zmienić człowiek w duchu antychrysta. Będzie zamyślał zmienić święte czasy Jahwe, czyli dni świąt Jahwe, święte dni Jahwe oraz yy, prawo Boże. I tak się stało. Zobaczcie, co się stało przez rzymski katolicyzm i przez protestantyzm. Ten fałsz jest dalej utwierdzany. Kłamstwo, które mówi, że dniem spotkań dla wierzących może być jakikolwiek dzień tygodnia, kiedy Bóg wyznaczył i uświęcił i oddzielił dzień szabatu już w ogrodzie Eden. Uczynił go szczególnym, wybranym na pamiątkę dzieła jego stworzenia. Ten dzień upamiętnia go jako stwórcę, jako Pana i właściciela wszystkich rzeczy. Jeżeli my tego nie honorujemy, nie honorujemy Boga. Ile, ile razy Bóg mówi w księgach Starego Testamentu, no w Izajasza pięćdziesiąt sześć na przykład, albo w Ezechiela dwadzieścia. Po prostu o, o, o tym, że, że, że to jest znak, który jest znakiem między narodami, że, że Bóg jest tym, który uświęca swój lud. Bóg jest tym, który uświęca swój lud. I, i yy, co, te, zmiana z szabatu na niedzielę jest ludzkim dziełem. Nie jest dziełem Bożym. Yy, jest napisane, że grzech to jest przestępstwo prawa Bożego. Nie jest przestępstwem prawa w tej chwili, na przykład to, że ja nie noszę frędzli, które by mi przypominało o przykazaniach, bo to była księga prawa dodanego po grzechu Złotego Cielca, tymczasowe prawo. I ono uległo zmianie. Zasłona została rozdarta. Przeszliśmy do innego porządku kapłańskiego, do systemu Melchizedeka. Bóg wkłada do naszych serc prawo. Trzeba rozróżnić teraz Księgę Przymierza od Księgi Prawa i wtedy nie ma zamieszania.
I tak samo jak grzechem jest czcić innych bogów, czy sporządzać wizerunki Boga i je czcić, tak samo grzechem jest nie pamiętać o dniu szabatu i nie respektować tego, że Bóg to wyznaczył ten dzień jako święty dzień zgromadzeń dla całego Jego ludu. We wszystkich miejscach zamieszkania Jego ludzi. O czym mówi Lewitykus dwadzieścia trzy. Definiuje szabat jako święty dzień zgromadzeń. To jest dzień, kiedy powinni się wierzący spotykać i, i po prostu mieć ze sobą dobry czas <laughs> i rozmawiać między innymi o takich fajnych rzeczach. <laughs> Hallelujah.